Siema, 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 ja jestem Kans. W dzisiejszym odcineczku potrolujemy sobie troszeczkę graczy. Pod ostatnim odcineczkiem to, co zrobiliście, no rozwaliliście wszystko. No, 300 wyświetleń i prawie 100 łapeczek w górę, potężny wynik, za co wam na maksa dziękuję. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcineczek wam się spodoba, bo to, co dzisiaj przygotowałem, to będzie naprawdę ciekawa sprawa. Na serwerku jesteśmy oczywiście mcmyślstudio.net. Jest to mój tryb Skyblock i co więcej mogę wam powiedzieć, zapraszam do oglądania. Pierwszą osobę, którą sobie potrolujemy, to może będzie, widzę, że tutaj Akrobi coś robi, widzę, że tutaj coś Akrobi sobie, widzę, że awczy sobie tutaj Akrobi, ma tutaj swego kumpla, ziemniaczek się zwie, co więcej możemy zrobić. Ja widzę, że kolejny kumpel Matux, czyli widzę, że potrójna ekipa tutaj leci, tylko coś mi się wydaje, że oni awczą, bo ziemniaczek i tutaj Akrobi, widzę, że troszeczkę awczą. Może byśmy im na początek zrobili coś takiego. Ciekawe, czy to w ogóle urośnie. To im nie urośnie, to im urośnie. To im też urośnie. Co tutaj się dzieje? To nie urośnie, bo są te pochodnie, to czego oni tu oczekują. Ale coś tak nie bardzo ma to ochotę rosnąć, widzę. To im rośnie. Kurde, co tutaj się dzieje? Co więcej możemy? Wiem, co zrobię. Tak zrobimy. To będzie mocne. To będzie mocne. Tutaj sobie na paseczku oczywiście zebrałem takie itemsy, którymi bym chciał coś zdziałać podczas trollowania. Zobaczymy, jak oni zareagują, gdy będzie im się normalnie styrta palić na serwerze. Ja sobie jeszcze skopiuję więcej tych główeczek podpisanych trollowanie by Kans i zobaczymy, co oni nam tutaj zrobią. Kurde, styrta im się pali normalnie, wszystko im się pali, las im się pali, a oni nic, nie reagują. No tak by to było normalne. To jest chyba dla nich normalne, że im się takie ognisko tutaj tworzy. No nie wiem, Akrobi, co ty śpisz, byczku? Śpisz, byczku? Patrzcie tu, co się dzieje. Normalnie cały las się pali. Cały las się pali. Ja ciesz mam. Oni nic, no normalnie nic. Matux nic, Krobi nic, ziemniaczek nic, no nie wiem. Styrta, las już się im normalnie kończy palić, a oni normalnie co oni tutaj robią? Zbiera sobie tutaj cobblestone'a. O, Akrobi, Akrobi. O nie, jest, zareagował chłop. Co się dzieje? Cała styrta się pali. Akrobi, co tutaj się odwaliło? Co tutaj się normalnie odwaliło? Chłop chyba w szoku, chłop w szoku jest, co nie? Co tutaj się podziało?
Cały las się pali. Co oni tu będą robić? Co oni tu będą walczyć z tymi drzewami? W sumie to za dużo tutaj możliwości nie ma. Może na koniec byśmy im spuścili jakąś wodę. Spuścilibyśmy im wodę. Tylko problem jest taki, że jak my to teraz, no nie wiem, naprawimy. Git. Normalnie ugasiliśmy im pożar. Ugasiliśmy im pożar. Macie tu to na ja spadam Nikodem PW. Aha, no ciekawie, no przeczytaliśmy to na odcineczku, także pozdro. Ale no nie powiem, no się porobiło. Las się troszkę ugasił, ale dalej będzie się chyba palił. Dalej się chyba będzie palił. Im to dosyć tutaj widzę, że nie przeszkadza. Im to dosyć tutaj nie przeszkadza, zauważyłem. Nie wiem czemu. Las się im normalnie spalił prawie w całości. Im to nie przeszkadza. Urośnie czy nie urośnie? Coś czuję, że nie urośnie. Choć teraz już większa jest szansa, aby... O właśnie, i kolejna styrta się będzie palić. Także pozdro. O, także pozdro. Ale widzę, że im tutaj nie przeszkadza. Ziemniaczek na awku siedzi. Matux też na awku. Akrobi chyba uciekł z serwera i to wszystko. I to wszystko, także myślę, że musimy rzucić tutaj majstrom po jednej bańce trollowania. Akrobi niestety uciekł, także nie dostanie nic. My może troszeczkę im tutaj też to ugasimy. Troszeczkę im to ugasimy w takiej sytuacji. Tutaj widzę, że się to drzewo też pali powoli, także dobra. Także dobra. Elegancko. Albo dobra, jeszcze niech mają. Niech mają, w końcu główki dostali za trollowanie, także dobra. Także co, lecimy pewnie do kolejnej osóbki, a kolejną osóbką będzie Spansol. Spansol widzę, że tutaj sobie coś buduje, coś sobie tutaj buduje, farmę ma tutaj utworzoną. Co byśmy mogli mu zrobić? Przykładowo na początek jakbyśmy go trafili, tylko byczku nie biegaj. Co się dzieje? O tak, upolowaliśmy go. Upolowaliśmy go normalnie wędką, chłopco. Chłopco normalnie wędką upolowany. Widzę, że coś się nie przesuwa. A jednak coś się troszeczkę... Co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Ale to nie będzie wszystko. Możemy przykładowo polecić w taki sposób. Co w takiej sytuacji majster zrobi? Co jest grane? Co jest grane? Chłop w szoku jest, co się dzieje? Chłop ucieka. Chłop się przestraszył, nie wie, co się dzieje. Normalnie łódką płyniemy po jego terytorium. Ciekawe, co on na to. By tutaj lecimy. Oj, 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 chyba nam coś się zepsuło, także pozdro.
Czyli łódkę już straciliśmy. Zobaczymy, co tam pan Sol zrobi więcej. Co byśmy mogli? Ciasto mu postawimy, niech się nie martwi o to. Ciasto ma, chłop ma ciasto w tym momencie, dostał ciasto. Zobaczymy, zje sobie, czy sobie nie zje. No ej, olałeś moje ciasto, no smuteczek, smuteczek, olał chłop moje ciasto. Miał szansę. No za to, że olałeś ciasto, patrzcie tutaj, byczki, co tu się dzieje. Normalnie zombie pigman nam tutaj się, w sumie już jest to piglin, piglin teraz. Teraz jest to piglin. Na 1.15 jeszcze to był pigman oczywiście. Pan Show widzę, że... O, wędką chce go zepchać chyba, tak? Elegancko, ale go porobił, ale go porobił. Jeśli tak go porobiłeś, to trzeba go poprawić, no jak tak można? Jak tak można? Jeszcze tutaj od tyłu go weźmie. Z boku też chyba by szedł. Chyba będzie w porządku. Także grubo, grubo. Chyba pan Sol nie wie, co tutaj się dzieje, ale rzucimy mu oczywiście główeczkę i lecimy pewnie do kolejnej osóbki. Także będziesz, byczku, na odcineczku. O, widzę, że tutaj będzie ciekawie, będzie tutaj, widzę, że ciekawie. Czyżbyśmy mogli mu tutaj coś zrobić? Polecimy w taki sposób, że zarzucimy oczywiście wandem, zarzucimy oczywiście wandem i zobaczymy, jak tutaj byczek zareaguje, gdy straci przykładowo połowę terenu. Nie wiem, coś takiego. Coś takiego nam tutaj zrobimy. Ciekawe, co tutaj byczek zrobi. Czekamy tutaj na majstrów. Czekamy tutaj na majstrów i setujemy to na 0. Set przykładowo 0. I co w tym momencie się stanie? Co w tym momencie się stanie? Normalnie pół działki. Chłopowi pół działki zniknęło. Pół działeczki mu zniknęło, pół platformy mu zniknęło. Ciekawe, jak tutaj zareaguje w takiej sytuacji. Ciekawe, jak zareaguje w takiej sytuacji i co powie tutaj na ten temat. Co tutaj ciekawego nam powie. Widzę, że tutaj sobie stoi, stoi sobie. Widzę, że oj, coś tutaj powoli reaguje. Powoli tutaj reaguje, ale jak ty tu, byczku, zbierasz? Jak przecież o kaktusa to się niszczy. Widzę, że czyżby zauważył, że pół działki zniknęło. Ciekawe, co tutaj powie nam. Ciekawe, co tutaj nam powie oczywiście. Zobaczymy, zobaczymy. Czyżby połowa działki mu zniknęła, a zarzucimy przykładowo undo.
I powróciło, powróciło wszyściutko elegancko. Wszyściutko elegancko wróciło. No w sumie ciekawie tutaj mu się to zbugowało poprzez... O kurde, ale faza. To jest wszystko wina Wanda. No cóż zrobimy, no. No chyba nie będzie zły byczek, chyba nie będzie zły byczek na taką platformę, lub po prostu byśmy mogli mu to setować też na kobla. Zobaczymy jeszcze. No widzę, że jemu to nie przeszkadza. Widzę, że jemu to nie przeszkadza i po tym, jak coś takiego się odwaliło na serwerze, to nie jest to oczywiście dla niego żaden problem. Czyli widzę, że Luka Puka sobie tutaj kopia, a Bartek widzę, no widzę, że wywalone ma. Wywalone wrotki, że pół wyspy mu zniknęło na jakiś tam moment. Widzę, że na czacie nic nie pisze, także widzę, że nie przeszkadza mu to. To trzymaj, byczku. Luka Puka, no nie wiem, ty nie zasługujesz na to, bo widzę, że tylko awkiem stoisz i kopiesz, także pewnie na tyle z tym trollowankiem. Mam nadzieję, że odcineczek, taki szybki, luźniutki odcineczek z trollowanka Wam się spodobał. Zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję i oczywiście mam nadzieję, że też wpadniecie do nas na ten serwerek, bo całkiem, całkiem fajnie nam on wyszedł i mam nadzieję, że oczywiście wpadniecie i pogracie sobie razem ze mną. Do usłyszenia do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się, siema.